Każdy z nas w swoim treningu wykonuje różne rodzaje skurczów mięśniowych. Najczęściej trenujący skupiają się na ekscentrycznym i koncentrycznym działaniu mięśni. Jednak jest jeszcze jeden rodzaj skurczu mięśniowego, który jest dosyć często zaniedbywany, a jest mega ważny dla sportowców, osób borykających się z bólem oraz tych, którym nie idzie progres treningowy. Mowa oczywiście o skurczu izometrycznym. Izometria to zlepek dwóch słów. Z greckiego isos, czyli równy, oraz metron, czyli miara. Można stąd powiedzieć, że ćwiczenia izometryczne odnoszą się do kurczenia mięśnia w celu wytworzenia siły bez żadnego znaczącego ruchu. Przykładem takich ćwiczeń będą wszelkiego rodzaju planki, przodem, bokiem, tyłem, spacery farmera dla górnej części ciała, celowe pauzy w przysiadzie, wyciskaniu, martwym ciągu czy jakimkolwiek innym ćwiczeniu. Do tego tematu, czyli czym jest izometria, możemy podejść trochę bardziej szczegółowo i dokładniej objaśnić cały proces. Przede wszystkim to przyczepy proksymalne, czyli te bliższe, i przyczepy dystalne, czyli dalsze mięśnia, w trakcie skurczu izometrycznego nie poruszają się względem siebie, a więc ich długość pozostaje stała. Skurcz izometryczny występuje, gdy siła wywierana przez mięsień jest równa sile wywieranej na niego przez obciążenie. Pomimo teoretycznego braku ruchu, jaki występuje w izometrii, to wewnątrz mięśnia dochodzi do drobnych mikroskurczów włókien mięśniowych, czyli patrząc z boku jako osoba trzecia, to u ćwiczącego nie zachodzą większe zmiany, jednak mięśnie, i nie tylko oczywiście, pracują bardzo intensywnie. No i finalnie, tak naprawdę najbardziej precyzyjnie byłoby zatem zdefiniować całe działanie izometrycznego skurczu mięśniowego, mówiąc, że to kąt stawu, a nie mięsień pozostaje stały. Mówiąc najprościej, to faza izometryczna skurczu mięśniowego różnych ćwiczeń jest stacją przekazywania energii do wszystkich działań mięśni. Skurcz izometryczny jest takim transformatorem, który zamienia energię pochłoniętą z ekscentrycznego skurczu mięśniowego w skurcz koncentryczny, dzięki czemu możemy uzyskiwać dynamiczne działanie mięśni. Mówiąc jeszcze inaczej, to izometrię można porównać do mostu, który łączy ze sobą przepaść pomiędzy skurczem ekscentrycznym, czyli rozciągającym, i skurczem koncentrycznym, czyli skracającym. Trening izometryczny niesie ze sobą masę zalet, a do tych bardziej ważnych, do tych główniejszych możemy zaliczyć między innymi kontrolowane przyłożenie siły, czyli przykładasz siłę w konkretnym ruchu, w konkretnym miejscu, w konkretnym wzorcu, który Cię interesuje. O tym porozmawiamy sobie jeszcze za chwilę.
Oprócz tego trening izometryczny pozwala na przetrenowanie bezbolesnego zakresu ruchu. Jest to szczególnie istotne dla osób, które borykają się z jakimś bólem, z jakąś kontuzją, ale o tym również za chwilę. Izometria jest również świetną metodą, aby testować zawodników, testować siebie samych, testować swoich podopiecznych i obserwować ich zmiany w sile. Po pierwsze, skurcz izometryczny jest prostszy do wykonania niż skurcz koncentryczno-ekscentryczny, jest bezpieczniejszy, pozwala nam na użycie większej siły i oprócz tego nie powoduje kolokwialnych zakwasów, czyli domsów. Trening izometryczny jest szczególnie korzystny w warunkach rehabilitacyjnych, gdzie ten ruch stawów może być ograniczony lub jest z jakiegoś powodu bolesny. A więc skurcz izometryczny oferuje możliwość aplikacji siły w określonym miejscu, w określonym zakresie ruchu, co jednocześnie umożliwia nam pomijanie tych wrażliwych części ruchu, a tym samym jednoczesny trening i wzmacnianie danego obszaru. Maksymalne przyrosty siły notowane są w zakresie piętnastu do dwudziestu stopni po obu stronach kąta trenowania danego ruchu. Oznacza to, że jeśli wykonujemy na przykład izometryczny przysiad, to największe przyrosty siły odnotujemy ciut poniżej tego ruchu, który wykonujemy, którą pozycję utrzymujemy oraz trochę powyżej. No i dlatego jest to tak świetne narzędzie w przypadku kontuzji, bólu czy czegokolwiek w tym rodzaju. Możliwe, że nie możesz robić pełnego przysiadu, bo boli cię kolano, ale możesz zejść w pobliże tego punktu, gdzie ten ruch jest bezbolesny lub na granicy takiego lekkiego komfortu, przytrzymać tą pozycję i tak samo wzmocnić sobie niższą fazę ruchu. Z tego względu jest to również super metoda na stagnację i przełamanie tak zwanych sticking pointów, czyli najtrudniejszych faz ruchu w danym ćwiczeniu. I trening izometryczny jest bardziej skuteczny w rozwijaniu maksymalnej siły pod określonym kątem w porównaniu z ruchem dynamicznym i dlatego może być stosowany do ukierunkowania na niekorzystną pozycję danego ruchu. Oprócz tego trening izometryczny można zastosować w konkretnym sporcie, skupiając się tym samym na konkretnym słabym punkcie w danym zakresie ruchu, co może pozytywnie przełożyć się na wydajność i zapobieganie kontuzjom poprzez wzmocnienie danego kąta stawu, danego punktu, który może być słaby, niedotrenowany lub bardzo ważny w konkretnej dyscyplinie sportowej. No i finalnie to maksymalny trening izometryczny zrekrutuje więcej jednostek motorycznych, aniżeli klasyczny trening ekscentryczno-koncentryczny. Jeśli regularnie oglądasz ten kanał, to pewnie już wiesz, czym są jednostki motoryczne. W telegraficznym skrócie, im więcej jednostek motorycznych zrekrutujesz, tym większe przyrosty siły i większe przyrosty sylwetkowe. Skoro już wiemy, czym jest skurcz izometryczny oraz jakie zalety niesie ze sobą, to porozmawiajmy o tym, jakie są jego rodzaje. Praktyka oraz nauka wyróżnia dwa rodzaje skurczów izometrycznych. Jest to HIMA oraz PIMA.
HIMA, czyli inaczej yielding isometrics, to utrzymywanie ciężaru w miejscu, a więc mówiąc najprościej, przeciwdziałanie sile grawitacji. Jest to bardziej zbliżone ekscentrycznemu rodzaju skurczu mięśniowego, jednocześnie mniej przemęcza układ nerwowy, przez co możemy wykonywać ją dłużej w porównaniu do skurczu PIMA. Yielding I S O bądź inaczej HIMA pomaga również w budowaniu masy mięśniowej. Doskonale sprawdzi się jako narzędzie treningowe w początkowym okresie rehabilitacji i po każdym rodzaju kontuzji. Skurcz PIMA bądź inaczej overcoming isometrics to inaczej pokonywanie oporu zewnętrznego. Jest to metoda zbliżona bardziej do koncentrycznego, czyli do tego wypychającego skurczu mięśniowego i najlepiej nadaje się do krótkich, bardzo intensywnych napięć i ma większy wpływ na budowanie siły aniżeli masy mięśniowej. Stosowanie tego skurczu, czyli overcoming I S O, może być jednym z tak naprawdę najlepszych i bardzo skutecznych sposobów na zwiększanie siły eksplozywnej, na przykład w treningu kontrastowym. Tak naprawdę jedyną wadą tego rodzaju skurczu jest to, że trudno oszacować intensywność w tym ćwiczeniu, przez co równie ciężko jest monitorować postęp. W praktyce treningowej częściej stosuje się te nazwy Overcoming I S O oraz Yielding I S O, aniżeli PIMA oraz HIMA. PIMA i HIMA są to bardziej takie naukowe słownictwa, naukowe podejścia, natomiast na co dzień w takim klasycznym trenerskim języku bardziej używamy tych słów typu yielding oraz overcoming. Żeby pomóc Ci w zrozumieniu jeszcze bardziej tych dwóch rodzajów izometrii, to spójrz na te obrazki. HIMA bądź Yielding Isometrics to tak naprawdę będą wszelkiego rodzaju ćwiczenia, które polegają na utrzymaniu jakiejś pozycji, przeciwdziałanie sile grawitacji, jak na przykład utrzymywanie brody ponad drążkiem, jak utrzymanie mm, krzesełka, czyli tego przysiadu przy ścianie, jak, jak izometryczny wykrok, jak utrzymanie pompki na samym dole, czyli walczysz z daną pozycją i tak naprawdę próbujesz w niej po prostu wytrzymać. No i w tym rodzaju wysiłku możemy wytrzymać dłużej, z tego, że jest on mniej męczący. Natomiast w PIMie, bądź inaczej Overcoming I S O, możemy wytrzymać znacznie krócej, z tego względu, że tam ładujemy ile fabryka dała. Wkładamy maksymalną intencję, maksymalną siłę, tyle ile mamy w zbiorniku. O Overcoming I S O myśl jak o próbie przepchnięcia czegoś, wypchnięcia czegoś, co jest tak naprawdę fizycznie niemożliwe, jak na przykład przepchnięcie ściany, jak podniesienie jakiegoś raka do przysiadów, jak podniesienie tysiąca kilogramów z podłoża. No i z tego względu, że ten wysiłek jest maksymalnie intensywny, musi być również krótki. Inaczej nie jesteś w stanie wykonywać tego wysiłku z taką intensywnością. W związku również z tym, że ten wysiłek jest maksymalnie intensywny, to bardzo szybko może nam zbudować odpowiedni, wysoki poziom siły, bądź poprawić ten, który mamy. Z pewnością niektórych z Was zainteresuje również temat hipertrofii, czyli rozrostu masy mięśniowej. Mówiąc ogólnie, to skurcz izometryczny, tak samo jak skurcz ekscentryczny i koncentryczny, tak samo prowadzi do hipertrofii mięśniowej. Dzieje się tak poprzez kilka głównych czynników.
Oh no, not again.
Po pierwsze to poprzez wspomnianą wcześniej rekrutację szybko kurczliwych jednostek motorycznych i jednoczesne ich zmęczenie. W tym procesie, czyli w procesie hipertrofii mięśniowej, to kluczową rolę odgrywają wspomniane jednostki motoryczne, zwłaszcza te szybko kurczliwe. Są one rekrutowane podczas intensywnego treningu siłowego, a ich zdolność do generowania dużej siły podczas wysiłku, oczywiście o dużej intensywności, stymuluje wzrost mięśni poprzez zwiększone obciążenie na tkankę mięśniową. Drugim czynnikiem jest aktywacja mTOR, czyli takiego enzymu, który jest kluczowy dla budowy mięśni. Inicjuje on proces syntezowania białek w organizmie i dzięki temu ten enzym integruje różne ścieżki sygnałowe w komórkach, tak jak na przykład szlak insulinowy czy czynniki wzrostu. Trzecim z czterech czynników będzie lokalne przekrwienie. Występuje wtedy, gdy przepływ krwi do mięśni jest ograniczony podczas ćwiczeń izometrycznych, a po ich zakończeniu występuje hiperkompensacja, zwiększając tym samym przepływ krwi do mięśni. Więc jeśli mięśnie są zaopatrzone w składniki odżywcze, może to dodatkowo wspomagać syntezę białek mięśniowych. No i czwartym finalnym czynnikiem będzie okluzja. Efekt ten to ograniczenie dopływu krwi do mięśni podczas ćwiczeń. Prowadzi to do nagromadzenia kwasu mlekowego i uwolnienia lokalnych czynników do wzrostu. Aby zauważyć efekty okluzji, wystarczy utrzymać napięcie przez około dwadzieścia do czterdziestu sekund. No i skoro skurcz izometryczny również powoduje hipertrofię mięśniową, to pojawia się pytanie, co jest najlepsze, który skurcz jest najlepszy do budowania mięśni. No i oczywiście najlepszym rodzajem skurczu będzie skurcz ekscentryczny, czyli rozciągający, czyli faza negatywna w większości ćwiczeń. Izometria tak naprawdę powoduje najmniejszy przyrost mięśniowy, ale mega ważny jest kontekst, bo jeśli mamy osobę, która nie może ćwiczyć w konkretnym, w pełnym zakresie ruchu, to dla niej izometria może być jedyną formą do treningu sylwetkowego, czy tam do treningu hipertroficznego. W praktyce oczywiście prawie nigdy nie ma tak, że stosujemy jeden rodzaj skurczu mięśniowego, więc najlepsze efekty uzyskasz trenując każdy z tych trzech rodzajów skurczów mięśniowych, w zależności od tego, co jest Twoim celem. Jakie zastosowanie w treningu może mieć izometria? W zależności od tego, kim jesteśmy, jakie mamy cele treningowe i jaki, jeśli w ogóle jakiś sport uprawiamy, to trening izometryczny może przynieść cztery główne korzyści. Po pierwsze, poprawę siły oraz szybkości, poprzez fakt, że skracamy fazę amortyzacji. Po drugie to rehabilitacja oraz prehab, czyli trenowanie podczas kontuzji i bolących partii i jednoczesne naprawianie ich. Po trzecie, przełamywanie stagnacji treningowej. Przykładowo, jeśli masz zastój w przysiadzie i utknąłeś na stu kilogramach, to wzmocnienie sticking pointów w ruchu przysiadu może pozwolić Ci uzyskać wyższy poziom siły i tym samym dołożyć parę kilogramów na sztangę, co pozytywnie przełoży się na wyższą intensywność i objętość treningową, czego efektem będzie wzrost siły oraz wzrost hipertrofii mięśniowej.
No i po czwarte to ruchy bądź aktywności specyficzne dla danego sportu. Przykładowo spacery farmera wzmacniające korpus, lokomocję i przedramiona to będzie świetne narzędzie dla sportów chwytanych, grapplingowych typu judo, mieszane sztuki walki, brazylijskie jiu-jitsu, zapasy i tym podobne. Podsumowując to, skurcz izometryczny jest często pomijany, ale jednocześnie jest kluczowym elementem dla większości sportowców i osób z bólem czy stagnacją treningową. Skurcz izometryczny polega na wytworzeniu siły bez ruchu, a to przynosi liczne korzyści. Oprócz tego izometryczne ćwiczenia mogą pomóc przełamać stagnację i wzmocnić obszary specyficzne dla konkretnego sportu. Dlatego włączenie izometrii do treningu wymaga odpowiedniego doboru ćwiczeń i odpowiednie monitorowanie postępów. Cztery praktyczne tipy dla Ciebie to przede wszystkim włącz izometryczne ćwiczenia do swojego treningu, zwłaszcza jeśli masz problemy z jakimś bólem czy stagnacją. Po drugie, dobierz ćwiczenia izometryczne odpowiednie do swoich celów treningowych oraz potrzeb fizycznych. Po trzecie, izometria to świetny sposób na zwiększenie siły, głównie poprzez ten skurcz overcoming I S O, czyli P I M E, na poprawę wytrzymałości, dynamiki całego ciała z jednoczesnym ograniczeniem hipertrofii, co może być szczególnie istotne dla tych, którzy nie mogą pozwolić sobie na zwiększenie masy ciała. No i oczywiście nie zapominaj o kompleksowym podejściu treningowym. Na dzisiaj to wszystko. Daj znać w komentarzu, co ty sądzisz o tym temacie. A jeśli masz ciekawą ideę na ulepszenie kanału, to również będę ci wdzięczny. Pamiętaj również, że możesz wspierać kanał i pomóc w jego rozwijaniu się. A jeśli szukasz pomocy w kontekście przeniesienia wyników sportowych na wyższy poziom, w kontekście poprawy sylwetki czy zdrowia, to zachęcam do współpracy. Dzięki za twój czas i do następnego.